Cześć, witam Was w nowej serii filmików Bitwa. Dzisiaj będzie walka pomiędzy dwiema rewelacyjnymi maskarami marki Maybelline New York. Tusz The Lash Sensational Lash Multiplying Mascara w odcieniu Intense Black oraz tusz The Falsies Push Up Drama. Co to takiego? Te dwa tusze być może są już Wam świetnie znane, ponieważ na rynku są już od jakiegoś czasu. Natomiast ja mam z nimi styczność po raz pierwszy. Zaraz Wam powiem słów kilka o każdej z nich. Jeśli chodzi o serię Lash Sensational, to jest ogólnie seria maskar, ponieważ oprócz koloru Intense Black mamy zwykłą czerń, a także tusz wodoodporny. Ja wybrałam spośród całej trójki tą intensywną, głęboką czerń, ponieważ uwielbiam, jak moje rzęsy są naprawdę iście smoliste. Pokazuję Wam tył opakowania, ponieważ tu jest świetnie przedstawiona, zobrazowana szczoteczka do tego tuszu. O, tak, tak wygląda przodek. <laughs> Jeśli chodzi o zalety tego tuszu. Jak producent sam twierdzi, to jest tusz w zasadzie multifunkcyjny. On nie dość, że ma nam rzęsy wydłużyć, ma je podkręcić, ma je rozdzielić, no i pogrubić oczywiście. Ja z efektu tego tuszu jestem naprawdę rewelacyjnie zadowolona. Nie wiem, jak u Was wygląda sprawa z tuszami, ale ja cały czas testuję i poszukuję tego swojego jedynego wymarzonego. Pomimo że jakiś tusz mi się spodoba, za każdym razem sięgam po nową buteleczkę. Do tego tuszu sądzę, że będę powracać. Spójrzcie na szczoteczkę o, z, z przybliżenia, zaraz jeszcze też Wam pokażę. Przy wygięciu, przy, przy wewnętrznej stronie są króciutkie włoski, którymi fajnie, precyzyjnie dojedziemy, że się tak określę, do każdej rzęsy. Od tyłu, od spodu są rzęsy, są te tutaj igiełeczki dłuższe, dzięki którym też fajnie rozdzielimy kształt banana, precyzyjnie możemy je podkręcić, docisnąć. To co najważniejsze, rzęsy po wytuszowaniu są elastyczne, są giętkie, nie czujemy obciążenia, naprawdę fajnie są rozdzielone, podkręcone, tak jak wspomniałam. Mało co odbija się na, na powiece, chociaż u mnie akurat z popuchniętymi powiekami czasami nie idzie tego uniknąć. To jest jeden tusz. Jeśli chodzi o cenę, kształtuje się powyżej trzydziestu złotych. U mnie w sklepie jest akurat na niego promocja. Możecie go nabyć, o ile się nie mylę, około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech złotych, ale zerknijcie koniecznie, w opisie będzie link do tego produktu. Jeśli chodzi o drugiego pana tusza, <laughs> o drugą maskarę, The Falsies Push Up Drama. Przepiękne opakowanie. Jeśli jesteście sroczkami i uwielbi-, uwielbiacie detale, na pewno opakowanie Wam się spodoba. Tył opakowania również obrazuje, jak prezentuje się szczoteczka maskar. Oczywiście to, co łączy jedną i drugą maskarę, oprócz tego, że jest ten sam producent, szczoteczki są, jedna i druga jest szczoteczka silikonowa, czyli bardzo giętkie, elastyczne, pracujące. To obie maskary są produktem europejskim, a dokładnie made in Italy.
Jeśli chodzi o tą szczoteczkę i samą maskarę. Maskara jest głównie maskarą push-up, głównie maskarą, która no niby ma podnieść rzęsy, ale przede wszystkim ma też dodać im objętości. I tak faktycznie też się dzieje. Jeśli chodzi o igiełki, tego nie zauważymy w momencie, gdy tusz jest wypełniony, gdy, gdy szczoteczka jest wypełniona tuszem, nie zauważymy tego, natomiast producent twierdzi, że one są ogólnie na kształt wyżłobione na takiego kubeczka. Być może tak jest, nie wiem, nie widzę, bo jest tutaj dosyć dużo produktu. To, co też jest fajne, na jednej i na drugiej szczoteczce nie nabiera się w nadmiarze tego tuszu, zawartości kosmetyku, dlatego nie musimy zbytnio intensywnie ocierać o opakowanie, aby nadmiar po prostu pozbyć się tego nadmiaru. Fajna maskara, faktycznie dodaje objętości, natomiast minus jest taki, że te rzęsy są troszeczkę bardziej sklejone, będziecie widziały albo już widzicie to na zbliżeniu. E, także to jest jedyny minus tego tuszu, ale faktycznie e, oprócz pięknego opakowania kosmetyk jest bardzo fajny. Rzęsy również są elastyczne, są giętkie. Śmiało mogę w zasadzie stwierdzić, e, że środek jakby był podobny, różnią się na moje głównie właśnie zawar, e, głównie szczoteczką. Natomiast w związku z tym, że jest to bitwa, a wygrany może być tylko jeden, ogłaszam wszech i wobec, że moim faworytem dzisiejszej walki i bitwy no jest tusz Lash Sensational Multiplying Mascara. Rewelacyjny tusz, mój faworyt, jeśli chodzi o maskary. Mam nadzieję, że przypadnie i Wam do gustu. Jeśli chciałybyście coś więcej dowiedzieć się o tych tuszach, e, przeczytać ich skład oraz opinie e, innych użytkowniczek, zapraszam Was na, na stronę ladymakeup kropka p l. Bezpośrednio podam linki do tych produktów na dole. Zapraszam Was na stronę, tak jak już wspomniałam, na mojego Facebooka i Instagram. Bądźcie ze mną na bieżąco. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli seria nowa Bitwa na spodobała Wam się, to piszcie śmiało, co chciałybyście zobaczyć następnym razem. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.